Hej, cześć, siemanko, witam was wszystkich na moim kanale. W dzisiejszym odcinku to jest nowa seria, tak. Dzisiaj sobie rozpoczynamy nową serię, to jest seria druga w farmingu i zaczynamy sobie na mapce, ktoś macie napisane Wośnice, fajna mapka. Jeszcze tylko co tutaj jest? A, tu jest, że bez ogrodzenia, tam wolę mieć to z ogrodzeniem. No i tak, o, gospodarka wygląda taka troszkę duża. No i tak, zaczynamy. Tutaj jest pomieszczenie dla owiec. Tutaj będziemy mieli owce. No i oczywiście zacznijmy może odtąd. Tutaj stoi nasz pierwszy ciągniczek Massey 250, taki malutki na początek. Dalej tak. Dalej przechodzimy sobie, mamy taką wiatkę i kombajn. Kombajn jest naturalny, malutki bizonik z headerem 5-metrowym, tak trochę zaszalałem. Nasiona, nawozy, rozsiewacz do nawozów, opryskiwacz. Tam jest dróżka, tutaj nie ma niczego już. Tutaj miał być stawik i chyba będą dostawiki. Tutaj mamy kurnik. Oczywiście okurki. Jak widzicie takie. Dalej tutaj mamy już magazyn, w którym otwieramy i pierwsze co są tak palety. To jest prostownik, żabka i tu jest przyczepka. Taka o, dosyć duża. 900, nie, to jest U, tu już jest 85, 4x4. Bardzo fajny ciągniczek, zgrabiareczka Pottingera, przetrząsarka, kosiareczka. Tutaj sobie zamkniemy. A teraz sobie tutaj może otworzymy. Też zamkniemy. Tu jest dom, tam jest kurnik, a tu jest drugi garaż. Oczywiście go sobie otworzymy. Obydwie strony. I tak, agregat taki dosyć sporawy. Brony piątki, oczywiście pod Masseya. Siewniczek taki. Isaria, talerzóweczka oczywiście i prasa. Prasa taka o, troszkę podniszczona. No ale tak, cyk i cyk. A w dzisiejszym odcinku sobie pojedziemy rozsiać nawóz. <clears throat> Tak, no przedstawienie gospodarki, rozsiewanie nawozów. Myślę, że sobie bardziej tym większym pojedziemy. Okej. Cyk. No i dobra, odpalił pięknie. Polecimy sobie i sobie podepniemy rozsiewacz. Czekajcie tylko tak. Okej, nie. To może... O, dobra, jest cyk. I cyk. Napełnimy sobie tym tysiączkiem. No i to jest tylko 33%. Poczekajcie, cyk i sobie teraz rusimy.
No i dobra, lecimy sobie rozsiać nawóz. No i co? Najpierw sobie może polecimy na to pole, tylko czy... Które to będzie to pole? To nie, to też nie tu. Tak, tu jest to pole uprawione, tylko tam żebyśmy nie wpadli. Wpadną na opony, no troszkę tak, ale nie wpadają aż tak bardzo, że zobaczymy jaką to ma. A, najpierw trzeba rozłożyć. O, co jest? Nie rozłożył się? No jest, rozłożył się niby. Najpierw musisz rozłożyć. No przecież jest rozłożony, więc o dobra, jest dobra. Cyk. I ruszamy sobie, jaką to ma szerokość taką. To tak se można lecieć. Tutaj trochę ogień na tłoki, żebyśmy tutaj nie wpadli. Cyk. Aj. Ma jakieś problemy troszkę. Nie, na spokojnie. Żeśmy sobie przejechali, rozrzucimy sobie, myślę, że na dwóch polach chociaż nawozy. Chciałbym. No i myślę, że to było na tyle w tym odcineczku, jakoś sobie rozsypiemy. Przedstawienie i nawozy. A w kolejnym odcineczku pewnie sobie będziemy siali, tylko no muszę sobie dobrać dzień do tych siewów. Oczywiście bardziej, żeby taki jeden miesiąc miał 3 dni, czy tam 6 dni, bardziej, żeby miał 6 sobie zrobiłem, ale może też i zrobię, żeby miał 3, no bo co ty robić w takim sezonie, nie? Sześciodniowym. No ale myślę, że sobie będziemy też przewijać sporo. Tutaj najgorzej przez tą, nie wiem, tutaj się taka woda zrobiła. Najgorzej to będzie sianiem tutaj zasiać. Będziemy siali też dużym, czyli tym 85. A cyk. No i dobra. Cofniemy sobie tylko ładowność. A, tu 3 tony pisze, że jest ładowność. No i dobra. <clears throat> No i dobra. Wjeżdżamy sobie dalej tu i myślę, że jeszcze dwa przejazdy, czyli w tą i z powrotem już to pole tak sobie weźmiemy. No i bardzo dobrze. Na dwa przejazdy to ładnie zrobimy, żeby było ładnie nawiezione. No a pryskać chyba nie będziemy sobie przeciwko chwastom, to już jak zasiejemy. To sobie zrobimy opryski. A pryskać już będziemy sobie masejem, czyli małym masejem. Tutaj to jeszcze, jak widzicie, nie jest nic zrobione, ja już będę siał. Cyk. I myślę, że sobie walniemy sobie tu, nie tu, tu. Myślę, że sobie walniemy, oj, tylko sobie zgaszę, żeby mi się nie czytało. Myślę, że sobie zasiejemy tutaj Moim zdaniem pszenżyto sobie walniemy. A na drugim sobie walniemy chyba jęczmień. No i trawkę z tyłu sobie będziemy musieli zasiać. Bardziej wolę te 3 dni, niech będzie, nie? A włączymy sobie i lecimy dalej. Bardziej te 3 dni będę wolał, no ale ten odcinek taki króciutki, przedstawiający te wszystkie maszynki i nawozy. No i sobie polecimy na jeszcze jedno pole, na którym już chyba nie będzie takiej wody, no bo jak widzicie popadało i jest wody sporo tutaj. To akurat tak na naszym polu, bo ono jest najbardziej w dole i o, i tam jeszcze jest, i tutaj trochę, i tam. No ale dobra. Lecimy sobie szybciutko. Tutaj tak sobie nakręcę pomiędzy tymi drzewami. Cyk. No i dobra, już mamy jedno pole rozsiane nawozem. I tam z tyłu to będzie łąka, to nie będziemy siali nawozów. Ale myślę, że jeszcze na tym polu sobie rozsiejemy. Cyk. No i dobra, jeszcze tu sobie na spokojnie też weźmiemy i rozsiejemy ten nawóz. No i bardzo dobrze. No i myślę, że tutaj walniemy miniaturkę. Szybciutko. Czekajcie, tak. Cyk. A, bo tutaj nie ma automatycznego rozruchu silnika. Czyli tak se musimy zrobić, o. Żebym pod spacją miał odpalanie. Sypie się ten nawóz tak, pięknie. Cyk. No i dobra. Tutaj już jest troszkę większe pole. Za to sobie wziąłem to bizona z tym headerem 5-metrowym, no bo żeby on był większy troszkę, nie? No bo na takie trochę pola to przyda nam się większy kombajnik. No i też chciałbym mieć łąkę i sobie zakupić troszkę owiec. Chciałbym mieć i takich trochę owiec, które na rozmnażanie, ale no wiem, że z nich to sobie prawie nic nie zarobimy, dlatego wolałbym na wełnę niż na to rozmnażanie. No i sobie gdzieś jeszcze postawić, jak pamiętacie, na pierwszej serii jeszcze mieliśmy sobie stawiać to dla owiec i sobie też pewnie postawimy, ale to w przyszłości. No i ten filmik wlatuje chyba niedługo przed nagrywanym na pierwszą serię. <clears throat> No i dobra. Na razie nie planuję trzeciej serii robić, ani w ogóle tworzyć mapki, ani niczego do niej. Tylko no myślę, że na razie te dwie serie nam wystarczą. Nie tak na zmianę one będą, że jeden dzień tego, jeden dzień tego. Myślę, że na obydwie sobie będziecie czekać. Jak widzicie, na tamtej serii mamy krówki i świnki, a na tej mamy kurki i owce.
No i na tej jeszcze będę planował może w przyszłości sobie postawić ten, mieć konie. Nie to, że postawić, tylko mieć konie. Ale tam nie wiem, czy do tego dojdzie. O, ej, i pięknie, już całe pole będzie rozsiane. Tak chwilę gadu, gadu, już jest całe pole, nie? No i pięknie. Cyk. Złożymy już sobie może rozsiewacz i lecimy sobie już na gospę. Taki 10-minutowy filmik. Myślę, że w szczególności wystarczy. A od razu po tym odcineczku wleci kolejny odcineczek, no bo chcę, żeby wam nie zamulać i żeby taki króciutki odcineczek nie zrobił nam przerwy. I dlatego wam wstawię kolejny odcineczek. Cyk. Tak, żeby było jak najdłużej, no bo czy może nie wstawię? Nie wiem, jeszcze się zastanowię, czy będę wstawiał, czy nie. Ale będę planował wstawić jeszcze jeden. Albo nie, w sumie nie wstawię, no bo jak wiecie. Czekajcie, o dobra, jest, zamkniemy sobie. Cyk, gaszę. Zamykam tutaj wrota i lecę. No i będziemy sobie czekać w sumie na taką temperaturę i na taką pogodę, która nam pozwoli już zasiać sobie nasze uprawy. No i też w sumie to jest podobne, no bo to pszenicę to też potrzebuje 5 i jęczmień też 5. Dzisiaj tylko byśmy mogli owiec zasiać i trawę. No w sumie to mogliśmy zasiać trawę, ale nie chciałem. No i co? Widzimy się już w kolejnym odcineczku na siewach. Ja się z wami żegnam. Do następnego i cześć!